Dzień dobry. W kolejnym odcinku podcastu Książka dla mężczyzny. Witają Was
Łukasz Antas.
i Michał Pyziak. No i przed nami dzisiaj oczywiście nowa pozycja. Tą pozycją jest książka Eugena Herrigela, niemieckiego filozofa. Książka pod tytułem Zen w sztuce łucznictwa.
Tak, i kilka słów na temat autora i książki. To był niemiecki filozof, w sumie żyjący na, od dziewiętnastego do połowy dwudziestego wieku. Trochę kontrowersyjna postać, jak doczytałem, ale miał on okazję w latach dwudziestych zeszłego wieku uczyć się w Japonii mm, łucznictwa, takiego trochę artystycznego, tradycyjnego, połączonego z zen, jak, jak można wyczytać z książki, i swoje doświadczenia połączone z jakimiś przemyśleniami samej idei zen przekazuje w książce, która jest stosunkowo krótka, ale rzeczywiście bardzo, bardzo treściwa. I jakie ty miałeś wrażenia, bo zaproponowałeś ten tytuł, rozumiem, że był dla ciebie ważny.
Tak, ja tę książkę czytałem kilka, pewnie kilkanaście lat temu, po raz pierwszy, teraz do niej wróciłem przed naszą rozmową i ona na mnie zrobiła duże wrażenie, bo z jednej strony interesuję się zen i w jakiś sposób praktyka zen jest mi bliska, więc tego typu książki czytam, ale w tym konkretnym przypadku to, co opisuje autor, to jest opis jego osobistej praktyki spotkania się z ideą zen w działaniu. No bo on pojechał do Japonii po to, żeby tam, miał tam wykłady przez jakiś czas na Uniwersytecie Tokijskim, prowadził tam wykłady, pojechał tam ze swoją żoną i wcześniej już był zainteresowany buddyzmem zen, więc chciał tam na miejscu się z tym bezpośrednio spotkać. I ktoś mu powiedział o sztuce łucznictwa, czy o jednej z form praktykowania zen. No bo zen to nie jest tylko medytacja w siedzeniu, ale to też jest medytacja w różnego rodzaju działaniu. I łucznictwo jest jednym z tych przejawów. Ktoś dał mu kontakt do mistrza i ten mistrz przyjął go na swojego ucznia. No i o tym jest cała ta książka, czy książeczka, można powiedzieć, bo krótka forma, gdzie Herrigel opisuje to, jak, jakim dla niego to było trudem i mozołem, jak bardzo on się Jak się zderzyło jego myślenie, takie zachodnie myślenie nastawione na cel, na efekt, czyli żeby dobrze strzelać, żeby się nauczyć, żeby to trwało krótko, no i żeby
Zadbać o swoje ego.
tak, zadbać o swojego, no po prostu stać się dobrym łucznikiem. I, i on opisuje ten proces, któremu poddawał go mistrz, no nie tylko jego, bo on był tam w pewnej grupie. I to jest właściwie fascynująca przygoda. Prawda? Czyli zderzenie tego adepta, jego oczekiwań, jego podejścia z podejściem mistrza, który też wie, jak uczyć, wie, jak prowadzić. To dla mnie to, to było najbardziej chyba tutaj fascynujące w tej książce.
No mi tam kilka puzli wskoczyło. Powiem ci, że y, krótka lektura, ale tak mi pootwierała różne wątki, że się zastanawiam, od czego zacząć. Znaczy ten wątek relacji mistrz-uczeń rzeczywiście był wartościowy, bo jakby nie tylko uczeń ma zapomnieć o swoim ego, ale w sumie mistrz też. Oni wszyscy jakby są wpleceni w proces, w to Tao, czy jak tam Zen to się nazywa, ja nie znam Zen, ale na początku to jest ciekawe, że to jest takie nieeuropejskie, że uczeń ma po prostu naśladować, nie ma, przeka- nie ma wychodzić z inicjatywą, tylko robić to, co robi y, nauczyciel. Co więcej, dopiero jak ten y, y, autor stracił nadzieję, by zaczął, nic mu nie wychodziło, więc on się poddał, dopiero <laughs> wtedy zaczął się uczyć tak naprawdę, ale na koniec to nauczyciel rezygnuje z ego, w tym znaczeniu, że on wypuszcza ucznia w świat, mu daje jeden z swoich najlepszych łuków, to też jest ciekawe, i jakby mówi, no idź i twórz coś większego ode mnie, tak? Jakby stań na moich ramionach, że tak powiem. I chyba nawet tej frazy użył autor w książce. No w każdym razie to było ciekawe, jak tam on opisywał no, zderzenie kultur tak naprawdę, bo on w którymś momencie próbuje ułatwić sobie de facto odchodząc od wzoru mistrza, tam zmienia sposób, jak trzymać cięciwę czy coś takiego. I dla mistrza to jest jakby złamanie honorowych zasad. On w którymś momencie chciał przestać, przestać.
To, to jest złamanie nie tylko tych zasad ale honorowych, ale to jest złamanie idei, tak? To jest zaprzeczenie idei.
Tak, tak.
No? Bo idea tutaj polega na tym, żeby to strzelanie wydarzało się samo, żeby nie było intencjonalne, żeby nie było jakąś techniką,
A Europejczyk
tylko żeby to była właściwie, żeby to było odpuszczenie techniki, a po prostu bycie, bycie w pełni. No i kiedy ten uczeń, czyli Herrigel, próbuje pójść jakoś na skróty i wymyśla sobie jakąś jak, jakiś techniczny sposób, to mistrz go oddala.
bycie w tao. Jak prawdziwy Europejczyk.
Tak. To jest też fascynujące tutaj, jak myślę, że to nie, nie zdradzimy bardzo szczegółów, jak powiemy, że mistrz go w pewnym momencie oddala, po prostu jakby nie przestaje chcieć go uczyć, bo, no bo właśnie Herrigel złamał te zasady.
Tak, ale tam jest kolejny jakby poziom, który mnie zafascynował, to jest ten poziom e, takiego właśnie wejścia tak mocno w kontakt z rzeczywistością, że to jest, tak jak mówisz, samo się strzela. I tam była taka fascynująca scena, już może nie będę wchodził w szczegóły, kiedy ten nauczyciel pokazuje taki poziom mistrzostwa, który się wydaje no nieludzki. Znaczy człowiek nie powinien umieć czegoś takiego zrobić.
Mhm.
E, ale to jakby, jak rozumiem, wynikało z tego niesamowitego połączenia ludzkiego mistrzostwa i kontaktu z rzeczywistością. Tam jeden, e, jedna rzecz mnie e, zafascynowała, mm, że trafianie w tarczę jest tylko zewnętrznym świadectwem tego, co się rozgrywa wewnątrz.
Mhm.
Poza zasięgiem zrozumienia. To jest ten poziom, no można powiedzieć, mistyczny. On zresztą używa takiego sformułowania, że ten łucznictwo jest jak pierwotne zjawisko mistyczne. To nie jest medytacja, ale to jest jakby przedszkole Zen, chyba też tak napisał, gdzie my się kontaktujemy tak mocno z rzeczywistością, że to się samo dzieje. A trzeci poziom, który mnie zafascynował, to, z, to jak to przypomina sztuczną inteligencję. Ja wiem, że to brzmi abstrakcyjnie, ale to tak, ja tego samego dnia przez przypadek przeczytałem tekst Harariego, stary, z dwa tysiące osiemnastego roku, ale powiedziałbym, że jeszcze jest mocniejszy niż wtedy, o sztucznej inteligencji i pewno trochę nadużywam tego, ale dla mnie to są jakby niesamowite mm, paralele, bo w tym stanie mistycznym, który on opisuje, zresztą wielu innych autorów, to jest tak, że ten człowiek podejmuje decyzję jakby na bazie całej wiedzy, ma kontakt z, nazwijmy to, z wszechświatem.
No właśnie, powiedz coś więcej, powiedz coś o tym, jak ty to widzisz.
E, następuje przekazywanie wiedzy poza słowami. I on też to opowiadał, że to się działo w jego ucznictwie, że jakby ten mistrz dawał mu tą wiedzę bez słów. Zresztą ten, on nie znał japońskiego. Jakby to było też ważne, że w tej całej nauce on mógł się posługiwać albo tym, co zobaczył, albo tłumaczami. No w każdym razie podejmowanie decyzji na bazie całej wiedzy, przekaz jakby bez słów i kontakt z wszystkimi. Taki Bez, bez zakłóceń. I teraz świat, którym, do którego my dążymy w naszej technologii, jest podobny.
Mhm.
Jakby jak sztuczna inteligencja, samochód ze sztuczną inteligencją przyjeżdża na skrzyżowanie, to on ma kontakt z każdym innym samochodem jakby bez zakłóceń. Oni żyją w tej samej przestrzeni informacyjnej. E, każdy robot medyczny za jakiś czas będzie miał upgrade wiedzy natychmiastowo. Na całym świecie ten sam system wiedzy. E, jak będziemy połączeni z Neuralinkiem czy innymi urządzeniami bezpośrednio z całym internetem, to też właściwie będziemy mogli korzystać z całej wiedzy. Tylko ja miałem takie spojrzenie wow, jakby to jest takie zwierciadlane odbicie tego, co my jako ludzie możemy mieć. Tylko że przy okazji my wypuszczamy dżina z butelki, który spełni może parę naszych życzeń, ale nie do końca wiadomo, jak to się skończy ze sztuczną inteligencją i tak dalej. No i to mnie tak uderzyło, że jakby z jednej strony my dążymy do podobnego stanu, który mistycy, z tego co mówią, mogą poczuć i być może naszym ratunkiem jako ludzkości to będzie właśnie coraz bardziej zwiększanie świadomości, nazwijmy to duchowej. Bo ta przyszłość ze sztuczną inteligencją, ona niesie ze sobą bardzo dużo wyzwań i może nie być świetlaną przyszłością, o czym ostrzega Harari i wielu innych autorów. I dopóki my nie będziemy dużo bardziej świadomi niż jesteśmy teraz, to ta technologia może nam zaszkodzić. Tak jak, nie wiem, w dwudziestym wieku energetyka jądrowa dawała niesamowite możliwości i zarazem niesamowite zagrożenia i ludzkość musiała wejść na wyższy poziom, żeby nad tym zapanować, a i tak, tak średnio nad tym panuje. Tak samo sztuczna inteligencja, która będzie wykorzystywana też cudownie w medycynie, ale równocześnie przez wojsko, mafię i tak dalej, będzie jeszcze jakby silniejszym dżinem. I jakby bez zwiększenia świadomości jako ludzkość, bez wejścia w wyższą duchowość możemy sobie nie poradzić. Takie miałem po prostu wizję po tej książce.
No to słuchaj, dla mnie to jest bardzo ciekawe, bo w ogóle dopóki tego, to ty o tym nie, nie napisałeś i nie powiedziałeś teraz, to, to nie przyszły mi do głowy takie porównania. Także tutaj ci to jakby nowy wątek zupełnie otwierasz, o którym oczywiście autor nie mógł mieć te sto lat temu niemalże, jak pisał tę książkę, <clears throat> nie mógł mieć pojęcia.
Na początku dwudziestego wieku raczej nie.
A wiesz co, ja jestem, chciałbym jeszcze, żebyśmy porozmawiali o tym, no co tak na w bezpośrednim przekazie współczesny mężczyzna może z tej opowieści zaczerpnąć. Jak, jak ty to widzisz? Tak w takim, wiesz, osobistym wymiarze.
No ja myślę, że y, mistrzostwo to jest coś, co dla mnie przynajmniej y, tak mocno wybrzmiewa. To jest coś, czego brakuje chyba y, nam, mężczyznom, żeby mieć poczucie sensu, że to, co robimy, ma jakość, ma wartość. I to jest ciekawe też, że on jakby opisuje tworzenie poczucia, osiąganie poczucia mistrzostwa w obszarze, który jest nieutylitarny.
Mhm.
Tak? Po prostu jest, ktoś by mógł powiedzieć hobby, ale to, to nie było właśnie hobby, to było wejście w takie miejsce, gdzie trzeba było mnóstwo wyrzeczeń. To już według mnie wykraczało poza hobby, według jego, było po prostu sposób życia.
Mhm.
I on osiągnął tam mistrzostwa, a co więcej, on miał ścieżkę do dalszego mistrzostwa. I jak dla mnie każdy mężczyzna chyba podskórnie czuje, że coś takiego jest wartościowe w życiu, a ta książka bardzo mocno to podkreśla.
Mhm.
A ty masz jakieś skojarzenia?
Wiesz co, tak, dla mnie to jeszcze poza tym dążeniem do mistrzostwa, to jeszcze tutaj dla mnie chyba na pierwszy plan wychodzi pokora. Pokora i odpuszczenie ego, bo to, no to, to co cały ten proces, który zresztą trwał latami, to nie były tygodnie czy miesiące tej praktyki, tylko to były lata, które Herrigel na to poświęcił, pełne mozołu, frustracji, zwątpienia i tych właśnie prób poszukiwania ścieżek na skróty.
Mhm.
Że tam sednem było to, żeby podejść do tego z pokorą, żeby odpuścić to dążenie do, do osiągnięcia jakiegoś celu, żeby za, zawierzyć pewnej odwiecznej idei i metodzie, żeby się, żeby się, tej, żeby się tej metodzie samemu powierzyć, tej, tej właśnie idei, za którą stoi ta najgłębsza duchowość, czyli pokora. Mam wrażenie, że my dzisiaj jako mężczyźni, no podejrzewam, że z kobietami jest podobnie, tak? Mamy bardzo dużo takiego nastawienia na osiągnięcia, na efekt, na, speł- na zaspokojenie swoich ambicji, na udowodnieniu sobie i światu tego, co potrafimy, jak daleko zaszliśmy i tak dalej, i tak dalej. I często nam się wydaje, że to jest ta właściwe, ten właściwy sposób, tak? Kolejne cele, kolejne efekty.
No a to jest dokładnie pokazanie, pokazanie przeciwnej, przeciwnej drogi. Właśnie oddanie się jakiemuś celowi, ale nie po to, żeby pokazać, pokazać swoje mistrzostwo, tylko żeby doświadczyć czegoś w głębi. I to jest moim zdaniem rzecz, której dzisiaj mamy bardzo mało we współczesnym świecie. Szczególnie na gruncie zawodowym, gdzie mężczyźni bardzo chętnie rywalizują swoimi osiągnięciami, zdolnościami i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Piszują się.
No się, i to zresztą powoduje, że wielu mężczyzn unika kontaktów z innymi mężczyznami, bo wiedzą, że tam wchodzą na tą arenę, gdzie będą poddawani próbom, będą się musieli właśnie w czymś tam, czymś popisywać. I ta książka jest dokładnie o czymś innym. Tak? To jest relacja mistrza i ucznia, mężczyzny i mężczyzny, gdzie mistrz uczy tego swojego um, ucznia pokory, powściągliwości, odpuszczenia i w pewnym momencie pojawiają się te efekty w sposób zupełnie niezamierzony. A jak się pojawiają, to one są darem, takim darem, który przychodzi nie z siły naszych mięśni czy zdolności intelektualnych, tylko on przychodzi z połączenia, no, można powiedzieć, z wszechświatem.
No tak, jakby osiągasz mistrzostwo wyrzekając się siebie, taki paradoks.
Tak. Ja, ja zresztą pamiętam to, gdzie przed laty, zdając czy przygotowując się do pewnego egzaminu, który był dla mnie bardzo trudnym egzaminem, mój nauczyciel i egzaminator powiedział, im bardziej się starasz, tym gorzej ci wychodzi. Im bardziej się starasz, tym bardziej go nie zdajesz. I, i ten mistrz tutaj mówi, właściwie pokazuje dokładnie to samo. Tak? Im bardziej się starasz, tym, tym trudniej ci jest oddać właściwy strzał. No i <clears throat> więc to jest takie, wiesz, filozoficzne pytanie, nie?
To jest... Zastanawiam się...
Co, jak to w związku z tym, co robić?
No właśnie, to chciałem o to spytać, bo zastanawiałem się, gdzie dwudziestopierwszowieczny Polak ma szansę czegoś takiego doświadczyć, bo no, pojechanie do Japonii wcale tego nie gwarantuje, bo może być mało tych prawdziwych <laughs> mistrzów łucznictwa zen. Już pomijam fakt y, przeszkód. Y, I ja miałem poczucie, że jednym elementem takim dość łatwo dostępnym to jest tworzenie muzyki, a drugim e, taniec spontaniczny.
Mhm.
E, ja jakby tańczę, e, ten taniec transowy nazwijmy to, i tam też widziałem bardzo dużo punktów wspólnych z tym, co ten człowiek opisywał Jeżeli chodzi o łucznictwo. Że tam też można osiągnąć takie poczucie tego pierwotnego zjawiska mistycznego, właśnie zatracając się w, w muzyce albo w tańcu.
Mhm.
Ale może ty masz jeszcze jakieś inne skojarzenia? Co może, gdzie można do tego doświadczyć?
To jeszcze zanim to, to, to odniosę się do tego, co mówisz o tańcu, że mam takie wrażenie i takie też osobiste doświadczenie, że im bardziej w takim właśnie tańcu spontanicznym, <clears throat> jeżeli próbujemy naśladować kogoś, powtarzać czyjeś ruchy albo zastanawiamy się, czy robimy to właściwie, no to tak naprawdę robimy, zachowujemy się wbrew tej intencji, wbrew idei. Dokładnie, no nic wtedy nie osiągniemy.
Mhm.
Chociaż może nawet ten nasz taniec może nawet będzie wyglądał ładnie, ale on nie będzie tym, czym mógłby być. To ja ze swojego doświadczenia z kolei bym to porównał do bycia w naturze, do, do wędrówek w naturze, do tego, że można iść na kilkudniową wędrówkę z planem, marszrutą, celem do osiągnięcia, wysokościami do, do pokonania, prawda? I, i, i to jest to właśnie zadaniowe podejście. Zaliczamy punkty, zdobywamy koronę Polski czy jakąkolwiek tam inną. Znaczy zaliczamy. Ale wtedy być może jesteśmy bardzo daleko od tego bycia w tej naturze, bycia w tych górach, bycia w tej przestrzeni. I dla mnie <clears throat> na przykład taką oso- takim osobistym doświadczeniem tego typu jest pójście na wędrówkę, która nie ma planu. Jest jakiś czas tylko, którym dysponuję i tyle, tak? A czy ja dzisiaj przejdę tyle kilometrów, czy, czy więcej, czy mniej, to w ogóle jest bez znaczenia. Tak? To nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żebym ja tam był w tym miejscu, w którym jestem i je odbierał sobą. Więc nie mówię, że osiągam w tym takie mistrzostwo, jak tutaj mistrz łucznictwa, ale gdzieś czuję pokrewność trochę tego doświadczenia.
Mhm. A myślę, że każdy jak się rozejrzy, to może znaleźć coś takiego, bo w sumie, tak jak ja rozumiem Zen, a w ogóle i mistyków, to można to osiągnąć zmywając talerze.
Tak.
Tak? Albo gotując rosół dla, dla rodziny. Jakby tych możliwości jest dużo, tylko chodzi o to, żeby być świadomym i coraz bardziej pozwalać, żeby to życie płynęło przez nas, a nie, a nie przekombinować.
Powiedziałeś o rosole, tak pomyślałem, że nagrywamy ten program w niedzielę przed południem, więc nie wiem, czy u ciebie jakiś dzisiaj niedzielny rosół, czy stąd to skojarzenie?
E, tak, chyba tak. Jakby ma być większe spotkanie pod wieczór, więc coś będzie gotowane.
Tak, ja też dzisiaj będę wieczorem gotować. Nie rosół, ale coś innego. I też właśnie gotowanie, jeżeli jestem w takim mm, przepływie też, jeżeli to nie jest takie zadanie, że trzeba za godzinę zrobić obiad, bo po prostu taka jest sytuacja, tylko kiedy to jest Mam na to czas i to sprawia mi przyjemność, to płynie ze mnie, no to wtedy to gotowanie też może być takim, takim przeżyciem. Także słuchajcie, no dla tych, którzy się interesują Zen, a nie znają tej książki, no to, to wielce polecamy. Eugen Herrigel, Zen w sztuce łucznictwa. Dla tych, którzy nigdy o Zen nie słyszeli i może sama, samo to słowo jakoś ich zniechęcać, to, to zachęcam, żeby jednak mm, sięgnąć po tą książkę, bo ona jest, można ją czytać na wielu różnych poziomach. Na wielu różnych poziomach i może w nas jakąś czułą strunę poruszyć.
Ja myślę, że nawet jak ktoś nie ma w planach mieć kontaktów z Zen, to warto to przeczytać po prostu, żeby inaczej spojrzeć na świat.
Tak, dokładnie, dokładnie. No to, to co, dziękujemy za, za uwagę w kolejnym odcinku. Zapraszamy do, do słuchania nas i oglądania i komentowania.
Like.
Zawsze jesteśmy wdzięczni za wszelkie, za wszelkie komentarze na różnych platformach.
Tak. Dzięki, cześć.